Cześć, nazywam się Paula Tumala, jestem kosmetologiem. Dziś w roli eksperta będę pokazywała Wam procedury zabiegowe dla skór dojrzałych. Koru Pharma oferuje trzy rodzaje mezoterapii igłowej. Dla mojej klientki wybrałam Amber Glow. Dlaczego? Ma silne działanie przeciwstarzeniowe. Kwas bursztynowy, kluczowy składnik Amber Glow, działa jako potężny antyoksydant, chroniąc skórę przed negatywnymi skutkami wolnych rodników i uszkodzeniami oksydacyjnymi. Ponadto znajdujący się w ampułce niacynamid wykazuje działanie przeciwzapalne, co pomaga w zmniejszeniu ryzyka pigmentacji zapalnej. Adenozyna w formule odgrywa kluczową rolę w poprawie elastyczności skóry. Stymuluje ona produkcję kolagenu niezbędnego dla skóry, zachowania jędrności i elastyczności skóry. Kwas hialuronowy w formie nieusieciowanej i wysokocząsteczkowej jest kluczowym elementem zapewniającym intensywne nawilżanie skóry. Pod oko dodatkowo zastosowaliśmy Tropokolagen Tissue. Kolagen odpowiada za sprężystość, jędrność i nawilżanie skóry.